Ej, słuchaj.
Tak jak mówiłem, tutaj nadzieja białych. Trzynastoletni kolega spod Warszawy pięknie tutaj wyprowadza rybę. Oczywiście poza teren nęcenia. Jak czujesz na kiju? Jest to podczepiona rybka, czy wzięła elegancko? Myślisz, że jest podczepiona. Jakże fachowa odpowiedź w szybkim tempie, brawo. Ale to z taką podczepioną rybką jeszcze masz dużo czasu, siedem minut, mistrzu. Może być to ładna i piękna rybka, pamiętaj. Niech złapie powietrze delikatnie, tak, doskonale, umiejętnie. Widzę, że nie trzeba tutaj cennych rad udzielać naszemu faworytowi.
Pięć minut!
Do góry, do góry, by powietrze zapała, tak jest, ale ona niestety walcząca. Proszę bardzo, w ostatnie dziesięć minut tu koledze weszły piękne rybki.
Dawaj młody, bo nie wyciągniesz.
Spokojnie, my mamy gwizdek.
A to będzie tych widzów, jak wyciągnie rybę.
Słuchaj, staraj się w lewo, staraj się w lewo wędkę powoli.
Najgorzej, że to będzie takie maleństwo, że głowa
Tak jest, pod prąd.
I żebyś odkładał, wiesz, powoli wędkę w lewo. Niż, niżej, powoli, ale powolutku.
Ale poczekaj.
I niżej.
Niech Piotr tylko...
I do tyłu.
Na sztywno, na sztywno, mistrzu.
Do tyłu, do tyłu. Powoli, stopniowo odkładaj. Traf, traf w górę. Dawaj, i teraz powolutku. Oj. Tak.
Obudził się.
Jest, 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 jest. Doskonale. Państwo mogą zaobserwować, jak trzynastolatek radzi sobie z rybą podpiętą za bok, to nie byle jaka sprawa. To nie byle jakie emocje, prawda, mistrzu? On żelazne opanowanie. On posiada to we krwi, tak? Doskonale.
Dawaj, wskocz, pomożesz trochę.
Wielu kibiców, ale us usłuchaj się własnego instynktu, tak? Doskonale. Chyba tata tutaj pierwsze skrzypce gra na treningach. Widzimy, że wie, że zawodnik w lewą stronę, przeciwległą kierunkowi nurtu. Delikatne pompowanie. No tutaj rybka sobie pozwala na frywolne odjazdy i w tym momencie na załączonym obrazku to właśnie się działo, spokojnie. Tak, tu kibice z tyłu, słyszymy ich jękot. Dobrze, powolutku. Już wyprowadzę podbierak, bo pierwsze zaczerpnięcie powietrza to już musi być ryba twoja, nie? Tak, proszę Państwa, to nie jakaś fotoreklama, to jest prawda. Trzynastolatek tutaj w ostatniej końcówce zostało mu jakieś trzy minuty. Wyrobi się w czasie, bez dwóch zdań. Podobne emocje gościły na walce Muhammeda Aliego z Fraserem. Tu już widzimy pie pierwsze podejście.
O, co to jest, kuźwa?
Tak jest, tak jest, spokojnie. Zanurz podbieraczek, przyjacielu, i będzie dobrze. Rybka sama ci musi do kasiorka skoczyć.
Halo? Tak. dwadzieścia pięć litrów, tak?
No, ale chyba taki, mi się wydaje, że trochę ma, nie?
Słucham? Nie, nie tarujemy. dwadzieścia pięć.
Kilo ma na pewno. No,
Tak, to dzięki, nie będę w porządku.
No siedemnaście. No kuźwa, no.
Dobra. Też, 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 wszyscy wiedzą.
Uuu.
Już za chwilę będzie, proszę państwa, w podbieraku. O ile, o ile.
Dawaj go, kuźwa. Uuu.
Oj, dawaj, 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 bo mało czasu, dawaj, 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 dawaj.
Chyba to nie leszcz, kuźwa. Leszcz?
Nie śpiesz, nie stresuj tu zucha, nie stresuj zucha. Aj, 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 aj. Tutaj organizator popędza młodzież.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Sam powinien wziąć leszczynę w rękę i pokazać klasę.
Kuźwa, źle.
Niektórzy seniorzy mogą jeszcze zazdrościć.
Ale nie, no patrz.
I już prawie witał się z gąską, tak jest. Spokojnie, słuchu, spokojnie, spokojnie. Powietrze to szybko ci nie, nie złapie rybka. I masz ją praktycznie w siatce, brawo!
Siedzi, pięknie! Brawo!
O pierdolę.
Tak trzymaj, chłopie.
Ale dowalił, kurde.
W ostatnich trzech minutach, Zuchu, elegancko pokaż rybkę, uśmiechnij się tutaj do, do kamery. Jest, doskonale.
Nie, to jest ten. Nie gwizdali, bo mówię, kurde, młody nie chce złowić.
I jak mieliśmy rację, podczepiona, czyli te leszcze większe, pamiętaj bracie, zawsze stoją za kulami.
To już nie.
Elegancko. Jeszcze masz czas, jeszcze masz szansę, zmieniaj szybko robaczka i jedziesz.
Kilo ma.
Nie, tak kilo?
Kilo? To tak.